To już czwarta i ostatnia część creepypasty ASMR Ani słowa. Jeśli podoba Wam się ten cykl opowieści ASMR, zostawcie łapkę w górę i komentarz pod filmem. Nie do końca mogłam połączyć wszystkie fakty. Moja siostra musiała wejść do szafy przede mną i utknąć w niej zupełnie jak ja. A teraz przepadła, a ja szłam przez pustynię z całkiem nieznajomym chłopakiem, któremu tatuaże mogłaby pozazdrościć niejedna gwiazda rocka. Po kwadransie marszu w końcu zdecydował się mi przedstawić. Nazywał się Ohaja Knapir i mieszkał w okolicy od urodzenia. Opowiedział mi trochę o tej dziwnej krainie. Wchodząc do szafy, przeniosłam się do Lapitafii, miejsca na końcu świata, jak to poetycko ujął. Słyszał legendy o podróżnikach, którzy przybywali zza kręgu światła, czyli spoza obszaru, który Lapitafijczycy znali. Ale nigdy jeszcze żadnego nie spotkał, aż do teraz. Nie jestem żadnym podróżnikiem, warknęłam oburzona. Nigdy nie myślałam o sobie jako o kimś ważnym, istotnym czy choćby interesującym. A tu nagle miałam się okazać jakąś wybraną, która przybyła zza jakiegoś kręgu. Mieszkałam w Szkocji i z pewnością nie znajdowałam się nigdy w ich tak zwanym świetle. Cała sytuacja była dla mnie ostro pokręcona. Takie rzeczy po prostu się nie zdarzają. I o ile do tej pory głowę miałam ciągle zajętą jakimiś zdarzeniami, tak teraz, idąc pośród piasku, w końcu znalazłam chwilę, by się zastanowić. A o co chodzi z Korullą? Spytałam nagle, zmieniając temat. Ohaja wyjaśnił mi, że ten stwór wiąże się z jedną z legend. Przychodzi i odbiera ludziom zdrowy rozsądek. Chłopak wyglądał na wystraszonego, dlatego postanowiłam nie poruszać już Tematu. Ale ciągnął dalej. Najczęściej przychodzi we mgle, skrada się, wydając przeraźliwe dźwięki, a potem już po tobie. Chyba że zachowasz ciszę. Wtedy masz spore szanse na to, że cię nie zauważy. Niektórzy łączą gorulle z mgłą lodową, ale ja uważam, że jest to jedynie zwykłe zjawisko atmosferyczne, jak deszcz czy burza. Szliśmy dalej. Mrok rozświetlała latarka, którą Ohaja trzymał w ręku. Nagle usłyszeliśmy gdzieś za nami przerażający odgłos, podobny do świstu wiatru. Jednak powietrze pozostawało w bezruchu. Zbliża się mgła. Pamiętaj, nie mów ani słowa, nie wydawaj żadnego dźwięku. Cisza. Tego teraz nam potrzeba. Usiedliśmy na piasku i postanowiliśmy przeczekać. Biała fala zbliżała się tak szybko, że z pewnością nie zdążylibyśmy przed nią uciec. Ohaja przyłożył mi palec do ust, przypominając o tym, że powinnam zachować milczenie, a po chwili zniknął mi z oczu, mimo że siedział niecałe pół metra ode mnie. Zgasił latarkę. Otoczyła mnie gęsta mgła. Świst był wszędzie dookoła. Wbijał się w moje uszy i powodował niepokój. Po plecach przeszedł mi zimny dreszcz. Poczułam, jak coś dotyka mojej ręki. Mimo przerażenia nie drgnęłam. Zacisnęłam tylko zęby, by nie krzyknąć. Nagle usłyszałam coś, co dobrze znałam. Wyciągnęłam rękę, wymacałam ramię chłopaka i wyrwałam mu z dłoni latarkę. Wcisnęłam guzik i skierowałam promień światła prosto w kierunku tego dźwięku. Ujrzałam zwierzę, którego się nie spodziewałam. Nie przyszło mi nawet do głowy, że kiedykolwiek ją zobaczę. Znowu. Chcesz powiedzieć, że cały ten czas baliśmy się kota, Zaświeciłam chłopakowi latarką prosto w oczy. Był blady i najwyraźniej nie potrafił wydusić ani słowa. Ta straszna kurulla okazała się być kotem. Co prawda nie był to zwykły kot, ale ten szczegół chciałam przemilczeć, przynajmniej na razie. Zwierzę, które właśnie łasiło się do mojego kolana, to Lady Moka. Kotka, która mieszkała u mojej babci, kiedy byłam jeszcze małą dziewczynką. Nie potrafiłam znaleźć żadnego wytłumaczenia, skąd wzięła się w tej krainie, ani jak mogła żyć tak długo. Ostatni raz widziałam ją, gdy miała 15 lat. Potem po prostu zniknęła. Może weszła do tej samej szafy, co ja i Karol. W końcu dom należał kiedyś do dziadków, więc może wcale nie chodziło o konkretny mebel, a o miejsce, w którym stał. A może to nie była Lady Moka, tylko jakiś inny, bardzo podobny kot. Choć w tamtej chwili byłam prawie pewna, że to ona. Pogłaskałam białe futerko i wstałam. Oznajmiłam, że skoro Kurulla nie chce nam zrobić krzywdy, powinniśmy odnaleźć moją siostrę. Jednak gdy chcieliśmy odejść, kotka zaczęła dziwnie się zachowywać. Miauczała, syczała, aż w końcu chwyciła Ohaję za nogawkę spodni. Nie wiedziałam, co się dzieje. Czy chciała nas przed czymś ostrzec? Nagle niebo rozjaśniło się potężnym piorunem. Mgła w jednym momencie opadła, kolejny piorun i jakieś szepty. Zdawały się dobiegać z bardzo daleka. Zaczęło mi się kręcić w głowie i co chwilę robiło się ciemno przed oczami. Ostre światło i bardzo nieprzyjemne dźwięki.
Wróciła. Słuch dziewczyna. Niesamowite, pani doktor. Świetna robota.